Cześć, witam Was na kanale MetyloEtylo Makeup i dzisiaj zrobimy sobie test tanie kontra tańsze. Porównamy sobie dwa bardzo popularne, pogrubiające tusze do rzęs. Jednym z nich, tym droższym, będzie Variete Lashes Show od Eveline Cosmetics, a drugim I Love Extreme Crazy Volume Mascara z Essence. Jeden z nich, ten droższy, kosztuje 25 zł w Rossmannie, a tusz z Essence dostaniemy na przykład w Hebe za około 10-12 zł. Także różnica w cenie jest, no wiecie, ten droższy tusz kosztuje dwa razy drożej, a może wcale nie tuszuje lepiej rzęs? Nie wiem, zobaczymy. Znaczy nie, no ja już wiem, ale wy zaraz się przekonacie. Teraz chciałabym, żebyście obstawili, zrobili sobie taki mały zakład z samymi sobą, który tusz znajduje się na którym oku? Na moim prawym czy na moim lewym? Obstawiajcie, piszcie w komentarzach, jestem bardzo ciekawa, czy zgadniecie. A teraz zapraszam do oglądania dalej. No to zaczynamy. Co do zapewnień dotyczących obydwu maskar, to są dosyć podobne. Jeżeli chodzi o tusz z Essence, czyli ten tańszy, producent obiecuje nam po prostu dużą objętość. Tak zresztą może wynikać z nazwy, ponieważ tusz nazywa się I Love Extreme Crazy Volume, więc no, tego możemy się spodziewać. Natomiast jeżeli chodzi o maskarę z Eveline, Variete Lashes Show, ja już trochę takim francuskim, lekkim akcentem powiedziałam. Dziwne. Dobra, nieważne. W każdym razie producent również zapewnia nas o pogrubieniu, ale również o wydłużeniu tych rzęs. No ale tak wiecie, z reguły to każda maskara trochę nam te rzęsy wydłuża, więc no okej. Zobaczymy, porównamy. Jak dla mnie ta maskara z Essence również trochę wydłuża rzęsy, nawet może trochę bardziej niż trochę. Także zaraz się przekonamy. Na moje lewe oko pójdzie tusz z Eveline, dlatego że jest droższy, a to oko mi się zawsze trudniej maluje, bo mam tu taką dziwnie odstającą rzęsę w zewnętrznym kąciku, także zobaczymy, jak się sprawdzi. A na moje łatwiejsze oko pójdzie tusz z Essence. Żeby tradycji stało się zadość i żebym miała faktycznie, wiecie, dobrą skalę porównawczą, jak te tusze działają, to oczywiście nałożę je na odżywkę z Eveline. Zaczniemy sobie od tuszu Variete. Tak jak widzicie, ma on dość małą szczoteczkę, precyzyjną. Bardzo mi przypomina szczoteczkę z tuszu L'Oreal So Couture. Jest naprawdę bardzo podobna i bardzo malutka, więc myślę, że faktycznie będzie można z nią dojechać nawet do najmniejszych rzęs.
Ok, tak prezentuje się pierwsza warstwa tuszu. Jak dla mnie jest całkiem nieźle, chociaż nie widzę jakiegoś spektakularnego pogrubienia. Mam wrażenie, że trochę mi się ten tusz jakby odbił na tej dolnej powiece, ale wiecie, to też może być moja wina. Jak dla mnie nie ma co oceniać tuszu po pierwszej warstwie, dołożę drugą, ale to po tym jak nałożę pierwszą warstwę tuszu z Essence, żebyśmy mieli porównanie również tej pierwszej warstwy. Tak prezentują się pierwsze warstwy tuszu z Eveline i tuszu z Essence. Co do tuszu z Essence, to oczywiście nie pokazałam Wam szczoteczki, bo zapomniałam. Szczoteczka jest naprawdę taka zadziwiająco prosta. Jest naprawdę, to jest taka szczoteczka, po której w ogóle bym się nie spodziewała ładnego efektu na rzęsach. Nie wiem, może ja po prostu lubię, jak są bardziej fancy kształty na tych, wiecie, tych szczoteczkowych. Jakoś tak bardziej mnie do siebie przekonują. Ale tutaj jestem naprawdę zaskoczona, bo mimo tego, że ta szczoteczka jest mega gruba, jest dużo grubsza niż szczoteczka tuszu z Eveline. Zresztą Wam tutaj, o, proszę bardzo, porównanie. O, szczoteczka tuszu z Essence, tego różowego, jest normalnie dwa razy grubsza. Takie mam wrażenie. No naprawdę jest dużo, dużo grubsza, jest dłuższa, więc wydawałoby się, że byłaby trudniejsza w pracy. Szczerze powiedziawszy, to ja takiej trudności nie zauważyłam. Na ten moment wydaje mi się, że te rzęsy, które były traktowane maskarą z Essence, są dużo ładniej rozdzielone. Są też takie ładniej podkręcone w zewnętrznym kąciku. No ale przekonajmy się, jak to będzie wyglądało po drugiej warstwie, dlatego że w sumie ja zawsze tuszuję rzęsy dwa razy, więc zobaczmy, co z tego wyniknie.
Tak jak widzicie, tak prezentuje się druga warstwa tuszu z Eveline. Moim zdaniem jest całkiem nieźle, te rzęsy są takie oblepione, naprawdę mocno podkreślone. Nie widzę jednak jakiegoś takiego, wiecie, fajnego też podkręcenia. Wiem, że producent tego nie obiecywał, ale mimo wszystko tak, no ja lubię, jak są takie troszeczkę uniesione do góry. Może to jest kwestia tego, że ta szczoteczka jest dość mała? Nie wiem. Przekonajmy się, jak wypadnie na tym tle druga warstwa tuszu z Essence. Ok, tak prezentują się już dwie warstwy każdego z tuszy. Na ten moment mogę powiedzieć tak. Oko z Eveline mam wrażenie, że jest dużo bardziej obklejone tym tuszem. To znaczy one wyglądają spektakularnie, są naprawdę bardzo mocno podkreślone, ale nie wiem, czy do końca podoba mi się ten efekt takich właśnie oblepionych rzęs. Ja jeszcze spróbuję wziąć sobie... Gdzie to jest? O! To czesadełko do brwi i jeszcze je tak troszeczkę wyczesać, powiedzmy. Próbuję unieść do góry. Ok, przejechałam tym czesadłem i wydaje mi się, że jest lepiej, że one są bardziej uniesione, takie bardziej widoczne teraz. Też sobie zdaję sprawę, że to oko jest trudniejsze. Tutaj, tak jak zwykle, mam taką oddzielającą się rzęsę, to tym razem powiem Wam, że jej za bardzo nie ma. Więc fajnie mi tutaj wszystko połączył. Ale teraz popatrzmy sobie na oko z tuszem z Essence. Te rzęsy są moim zdaniem dużo bardziej rozdzielone. Wygląda to naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Gdybym miała jakoś, wiecie, minąć się na ulicy i nie wiedziałabym, co mam, to myślałabym, że mam takie po prostu bardzo delikatne, sztuczne rzęsy. One tworzą taki właśnie jednolity wachlarz. Bardzo ładnie to wygląda. Rzęsy są jednocześnie rozdzielone, pogrubione i odrobinę wydłużone. Ok, teraz jak patrzę, to dobra, ten tusz z Eveline trochę mi bardziej je wydłużył niż tusz z Essence, ale tego wydłużenia i tak za bardzo nie widać w ostatecznym rozrachunku, bo rzęsy nie są podkręcone przy tym tuszu z Eveline. Żeby nie było teraz, że któryś tusz miał łatwiej albo trudniej, dlatego że jeden jest nowszy, a drugi starszy, to przez ostatni, powiedzmy, miesiąc nie malowałam się jakoś często, ale jak już się malowałam, to malowałam się tym tuszem z Variete, żeby właśnie go trochę rozrobić, żeby był taki, że tak powiem, utleniony na tym samym stopniu jak ten, żeby miały, wiecie, równe szanse w tym teście. No a tak jak widzimy, maskara z Variete nadal jest taka trochę bardziej rzadka, mimo tego, że w sumie była używana, no, tak jak mówię, tak samo często jak ta z Essence, tylko że inaczej rozłożona w czasie. Na ten moment, szczerze, bardziej podoba mi się maskara z Essence. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że po prostu jestem do niej bardziej przyzwyczajona, ale no po prostu jak na siebie patrzę w lustrze, to ewidentnie wolę to moje prawe oko. Zdecydowanie. Mam zamiar do Was przyjść jeszcze za kilka godzin. Tak sobie myślę, że za jakieś 5-6 godzin. Na ten moment mamy godzinę 11:55, czyli 12. Myślę, że tak o 18 się do Was odezwę, kiedy jeszcze będzie w miarę jasno. Już będę po treningu, może po jakimś spacerze i generalnie po większej części aktywnego dnia. I wtedy będziemy mogli sobie zobaczyć, czy te tusze się jakoś osypały, okruszyły, czy cokolwiek się z nimi stało, podbijały się. Zobaczymy. To wszystko się okaże za kilka godzin. Cześć, wracam do Was. Jest już godzina 18:55. Wow, minęło równo 7 godzin. A, idealnie 7. I przychodzę do Was oczywiście z podsumowaniem tego, jak utrzymały się obie te maskary. Przypominam, Variete na lewym oku i I Love Extreme Crazy Volume na moim prawym. No i popatrzmy sobie, co tu tam się wydarzyło. Generalnie żadna maskara się nie osypała. Wyglądają na ten moment dość podobnie. Ciężko mi tak naprawdę powiedzieć, która jest lepsza, ale jak się zapytałam mojego chłopaka, która wygląda na droższą, odpowiedział mi, że maskara z Essence wygląda na droższą, po efekcie jaki daje. No ja powiem szczerze, że oba efekty mi się bardzo podobają. Tak jak mówię, tusz się nie osypał, więc co do trwałości, to one są tak samo trwałe. O to się nie musicie martwić. Zrobiłam przed chwilą, wiecie, trening, w którym tam mogłam trochę pocierać twarz, albo no jakoś się bardzo nie spociłam, ale wiadomo, coś tam się mogło zawsze wydarzyć, a nic się nie wydarzyło, także plusy dla obydwu maskar. Jeżeli chcecie faktycznie takie nawet dramatycznie pogrubione rzęsy, takie, że no one są jeszcze bardziej oblepione niż zwykle tym tuszem, to idźcie po Variete. Ja nie powiem, żeby ten efekt mi się bardziej podobał niż ten na moim oku tutaj prawym. Ale jest na pewno dobry, jeżeli ktoś poszukuje faktycznie takiego mocnego pogrubienia tych rzęs, takiego. Jeżeli zaś chodzi o efekt, który daje maskara z Essence, to są to rzęsy wyraźnie ładniej uniesione. Teraz jak patrzę w lusterko, to one znacznie mniej opadły w międzyczasie niż rzęsy pokryte maskarą Variete, chociaż one od początku były takie troszeczkę bardziej płaskie. Jest to też taki delikatniejszy efekt, nie są to właśnie takie mega mocno oblepione te rzęsy. Oczywiście jak nałożycie trzecią warstwę, czy nie wiem, czwartej to bym nie nakładała osobiście, chyba nigdy nie tuszowałam rzęs 4 razy. Ale może jakbyście użyli właśnie tej trzeciej warstwy, to byłby taki sam efekt jak tą maskarą Variete. No ale po co, skoro mi osobiście się bardziej podoba ten efekt maskary z Essence. Podsumowując, obie maskary są bardzo fajne i to, którą sobie wybierzecie, no to oczywiście zależy od Waszych preferencji. Jak dla mnie zarówno jedna, jak i druga dają bardzo ładny efekt na rzęsach. Trochę inny, ale nadal bardzo ładny i sprawdzający się moim zdaniem zarówno przy makijażach dziennych, taki jak mam teraz, jak i przy mocniejszych makijażach, które mogliście zobaczyć w innych filmach na moim kanale. To na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Przepraszam Was za to światło już o tej godzinie, ale po prostu w jednym momencie zrobiło się mega szybko ciemno. No i już muszę lecieć tylko na sztucznym świetle, także wyglądam na trochę pomarańczowo-żółtą. No nic, trudno. Napiszcie, który efekt maskary Wam się bardziej podoba w komentarzach. Bardzo chętnie poczytam. No i się dowiem, może macie jakieś swoje ulubione tusze, które chcecie mi polecić. Też bardzo chętnie się o nich dowiem. Zapraszam też na mojego Instagrama, na którym w końcu się uaktywniłam. Jej! W końcu się zrobiło, coś zaczęło się dziać tam. Nareszcie. Wspaniale. Przypominam też o subskrybowaniu kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz pojawiają się raz w tygodniu, w niedzielę, oby o 11, że tak powiem. Czasem mi ta godzina trochę zjeżdża, ale w niedzielę będą filmy. O tym Was mogę zapewnić. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia!